Wybrałem się dzisiaj na krótki spacerek do lasu popołudniowy, no i chyba zrzuta. Zobaczymy, wlazłem na takie bagna i w bagnie leży zrzut. O kurde. No zobaczymy, co to jest dokładnie. Ale nawet nie taki mały. O kurde. Pół godzinki, nawet chyba nie w lesie. I mamy zrzuta chyba dziesiątak, trzy. Może być dziesiątak. Ale fuks. I to nawet taki spory. Kurde. Dwunastak. Ciekawe, ile on tu leży, czy od wiosny, czy dłużej. Drugiego nie widać. Kurde, ładny dwunastak. Ale szczęście. Muszę tu pokrążyć. Może gdzieś coś jeszcze w tych łozach będzie. Ale fuks. Dawno nie znalazłem zrzucika. Ładny dwunastak. Szkoda, że tyle musiał czekać, aż go podniosę. No ale się doczekał, bo tak to by się zmarnował. Może i od wiosny. Podejrzewam, że tak, tylko tu było wiosną bardziej zalane wszystko. Jak i w wodzie leżał, taki wyblakł. No ale jest. Jest ładny dwunastaczek. Muszę się tu zaraz rozejrzeć, czy jeszcze gdzieś coś nie leży.